Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj pokażę, jak łatwo jest zrobić oryginalny sos beszamelowy. Taki sos, który jest potrzebny, jeżeli chcecie zrobić lasagne, jest idealny do ryby, ma wiele różnych zastosowań, a robi się go może w 15 minut. Jest bardzo, bardzo prosty. Także zapraszam do oglądania. Sos beszamelowy teoretycznie robimy z tej samej ilości masła i mąki, ale jak damy troszeczkę więcej masła, to nam się ta mąka lepiej rozpuszcza i się lepiej wszystko robi. Także ja dałem 25 gramów mąki i 30 gramów masła. No, różnicy za dużo nie będzie, a zobaczcie, że nam się ta mąka bardzo ładnie w maśle rozpuściła i teraz chwilę to podsmażę, tylko żeby nie nabrało koloru, bo sos ma być biały. To jest biały sos i nie powinno być tutaj żadnego koloru. Znaczy kolor to też jest smak, prawda? Bo nie chodzi tylko wyłącznie o to, żeby sos był biały, ale żeby nie było posmaku tego przypalonej mąki. Robimy to na niedużym ogniu i wlewamy zimne mleko. Wlałem 400 gramów mleka i teraz będziemy to mleko podgrzewać. Jak damy ciepłe mleko, no to nam się grudki mogą porobić, a zimne mleko, wszystko nam się ładnie porozpuszcza. Ja to zmieniłem teraz tę łyżkę na rózgę, żeby mi się lepiej to wszystko wymieszało. Wideo oczywiście przyspieszam, tak żeby Was tutaj nie trzymać, jak cały czas mieszam. Ale i teraz tak, jeżeli dodamy 350 ml mleka, no to sos dosyć szybko zgęstnieje i długo nie będziemy musieli redukować. Jak damy 400 ml mleka, to nam teraz te przyprawy, które dałem, a dałem liść laurowy i za chwilę wrzucę kawałek cebuli, nieduży kawałek, tak żeby po prostu ten zapach cebuli przeszedł i będą te przyprawy dłużej. Raz, że mleko się zredukuje, to też nabierze się smaku. Jak widzicie, to jest kawałek cebuli, może 1/4 małej cebuli. Jak nie lubicie tego posmaku cebuli w sosie, to nie dawajcie. Liść laurowy wystarczy, można nie dodać liścia laurowego, można dodać na przykład gałkę muszkatołową. No i ten sos zrobi się tak, aż się zredukuje, żeby był tak gęsty, tak jak tutaj widzicie. Polecam, żeby nie robić, żeby było od razu gęsty, no bo wtedy nie będzie miał smaku. Przesiewamy przez sitko i sos jest gotowy. Także wszystko trwało około 15 minut.
No zobaczcie, piękny, kremowy, pachnący sos, idealny do wielu potraw oraz jako baza do innych sosów. Słuchajcie, sos gotowy. Zobaczcie, ładny, gęsty taki. Pięknie pachnie. Teraz spróbuję. Przepyszny. Idealny do lasagne. Jutro będę robił lasagne z tym sosem, także będziecie mogli, polecam, bo lasagna jest przepyszna, taka jaką robię. Można pomieszać ten sos z sosem bolognese i wtedy jest taki bardziej śmietankowy, bez śmietany. Można też sos idealny do ryby, do kurczaka. No ma bardzo dużo zastosowań. Jak nie lubicie cebuli, nie dodawajcie cebuli. Jak nie lubicie liścia laurowego, też nie dodawajcie. To nie jest tak, że musi być. Ma być tak, jak lubicie. Także dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.